Drodzy, idziemy do piwnicy z tą żarówką w ręce, bez żadnych dodatkowych zasilaczy. Proszę zobaczyć, co się dzieje. Żarówka normalnie zaczyna świecić. Możemy sobie oświetlać drogę. Rybkom także nie zabraknie prądu, światła. Kiedy mamy takie urządzenie w domu, zwykła świetlówka akwariowa, możemy również zbliżyć się do tego urządzenia. I ta świetlówka akwariowa również zaczyna nam tutaj, to bez przeskakiwania iskry, zaczyna świecić. Chociaż na tej żarówce typowej lepiej to widać. Ma inny gaz w środku. A zatem, moi drodzy, z tych atomów, które znajdują się tam wewnątrz tych gazów, tutaj znajduje się gaz w środku i tutaj, z tych atomów jesteśmy w stanie odczytać informację. Bo